Spójrzmy na podpunkt D. Na początek, żeby to było dla Was trochę bardziej zrozumiałe, ja zapiszę sobie ten pierwszy i drugi wyraz w troszkę innej postaci. Tutaj mamy T U podzielić przez dwa, czyli to jest jedno T U przez dwa, czyli możemy to zapisać jako jedna druga T U dodać. Tutaj mamy jeden U W, czyli zapiszmy to jako jedną czwartą U W odjąć T U W. No i teraz to możemy tutaj wyłączyć. Jeżeli chodzi o liczby, no to oczywiście mamy jedynkę, czyli możemy wyłączyć przed nawias na pewno jedną czwartą. No i jeszcze zestaw liter. T nam się nie powtarza wszędzie, U jak najbardziej, wszędzie U w pierwszej potędze, czyli jedną czwartą U możemy sobie wyłączyć. No i po kolei, czyli tak, jedna czwarta, podziel-, jedna druga oczywiście podzielić przez jedną czwartą. Na początek zapiszmy. No to jeżeli dzielimy przez jedną czwartą, to mnożymy przez odwrotność, czyli przez cztery pierwsze. Możemy to sobie skrócić, czyli otrzymamy dwa, dwie pierwsze, czyli dwa. No i teraz tak, U nam się tutaj ładnie skróci, ponieważ U wyłączyliśmy przed nawias, czyli pozostanie tylko literka T. jedna czwarta podzielić przez jedną czwartą to będzie jeden. Tej jedynki nie musimy zapisywać, bo jeżeli wyłączymy sobie U, to jeszcze ta literka W pozostanie, czyli nie trzeba zapisywać jeden W, wystarczy W. Następnie minus jeden podzielić przez jedną czwartą, no to wynik na pewno będzie ujemny. Jeżeli jeden dzielimy przez jedną czwartą, to jeden mnożymy przez odwrotność, czyli przez cztery pierwsze. cztery pierwsze to cztery, a jeden razy cztery da nam czwórkę, czyli mamy cztery. Wyłączamy sobie U przed nawias, czyli T i W jeszcze nam tutaj pozostanie. Spójrzmy na podpunkt E. No tutaj jeżeli chodzi o liczbę, no to nic nie wyłączymy, czyli tylko spójrzmy na litery. Wszędzie nam się powtarza x. W pewnej potędze mamy czwartą, trzecią, drugą, czyli wyłączymy x w najniższej potędze, czyli w drugiej, czyli wyłączamy x kwadrat. No to tak, dwie trzecie x do czwartej. Jeżeli wyłączymy x kwadrat, no to możemy to policzyć na dwa sposoby. Albo rozpisać to sobie w ten sposób, bo to będzie x do czwartej. Wyłączamy sobie x kwadrat, czyli zostanie nam x razy x, czyli x kwadrat. Albo zapisać, że x do czwartej dzielimy przez to, co wyłączamy, czyli przez x kwadrat. No i tu mamy dzielenie potem o tych samych podstawach, czyli wspólną podstawę wyłączymy, cztery odjąć dwa to będzie dwa, bo wykładniki musimy odjąć. Czy tak, czy tak, nie ma to znaczenia, ale fajnie jakbyście byli w stanie za chwilkę to po prostu sobie w pamięci policzyć. Teraz mamy odjąć siedem ósmych. X do trzeciej przez x do drugiej to będzie x do potęgi trzy odjąć dwa, czyli pierwszej, czyli sam x. Tutaj wyłączymy x kwadrat.
Czyli nam pozostanie tylko jedna piąta. Spójrzmy na podpunkt ostatni. No tutaj, jeżeli chodzi o liczbę, to na pewno można wyłączyć jedną drugą, czyli sobie zapiszmy jedną drugą. Teraz mamy x do piątej, x do czwartej, x do trzeciej, czyli najniższą potęgą będzie potęga trzecia. No i po kolei jedna czwarta podzielić przez jedną drugą, bo to wyłączamy, to będzie jedna czwarta razy dwie pierwsze, czyli dwie czwarte. Możemy to skrócić przez dwa, czyli otrzymamy jedną drugą. X do piątej podzielić przez x do trzeciej to będzie x do pięć odjąć trzy, czyli do potęgi drugiej. Teraz jedną szóstą dzielimy przez jedną drugą, czyli mamy jedna szósta razy dwie pierwsze, czyli dwie szóste. Możemy to sobie skrócić przez dwa i otrzymamy jedną trzecią. X do czwartej przez x do trzeciej to x do potęgi cztery odjąć trzy, czyli do pierwszej, czyli po prostu x. No i minus jedna ósma. To może znak już tutaj ustalmy, liczba ujemna przez dodatnią da wynik ujemny. No i jedna ósma podzielić przez jedną drugą, to jedna ósma razy dwie pierwsze, no już możemy tutaj na przykład skrócić, czyli otrzymamy jedną czwartą. X do trzeciej przez x do trzeciej, no to będzie x do zerowej, x do zerowej to jeden, a jedna czwarta razy jeden to będzie jedna czwarta.